Jak się można domyślić po obecności choinki obok mnie, właśnie obchodzimy święta Bożego Narodzenia w Collegium Civitas i za niedługą chwilę, to jest dokładnie za 20 minut, będziemy spożywać wspólną wigilię razem z profesorami i mamy nadzieję pośpiewamy też kolendy. Zapraszamy wszystkich. No nagrywa do sprzątania. Byliśmy już dzisiaj na jednej wigilii i spędziliśmy tam parę minut. Była to wigilia rektorska i mamy dla Was z niej specjalny materiał.
Proszę Państwa, żeby nie przedłużać mojego wystąpienia, chciałbym wszystkim Państwu i kadrze akademickiej, którą bardzo serdecznie witam, i pracownikom administracyjnym, którzy bez wahania poświęcają swój czas, nawet wtedy, kiedy już się kończy czas pracy, a trzeba coś zrobić jeszcze. Wszystkim, wszystkim składam najserdeczniejsze życzenia świąteczne, a ponieważ pewnie przed Nowym Rokiem się w tym gronie nie spotkamy, to również noworoczne.
To, co widać za mną, to przygotowania do naszej wigilii. Ona już dosłownie za 10 minut. Prawie wszystko jest gotowe. Głodni studenci na pewno będą ucieszeni z takiej ilości pokarmu.
Okej, to chcielibyśmy podziękować wam wszystkim za to, że tutaj się z nami zgromadziliście. Jako samorząd studencki chcielibyśmy wam życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku i oczywiście, żebyście częstowali się potrawami. No i żeby ten następny rok był dużo lepszy niż ten, który mijał. I oddaję teraz chyba głos panu rektorowi, który będzie życzył czegoś lepszego, mam nadzieję, niż ja.
Czegoż lepszego można życzyć niż to, żeby następny rok był lepszy niż ten, który mija. Więc ja życzę Wam oczywiście tego samego, ale życzę Wam pociechy z nowo wybranego samorządu, bo bardzo dużo zależy w tej uczelni od tego, jak działa samorząd. I nie będę przedłużał, dlatego że ci, którzy są słuchaczami wstępu do socjologii, mają tylko 10 minut, ja też. I dlatego oddaję głos panu prorektorowi, który też nie będzie przedłużał, bo jadło czeka i wykład czeka.
To jest zawsze tak, że trudno coś powiedzieć po tak dobrych życzeniach i myślę, że z uwagi na to, że są tu studenci właśnie pierwszego roku, bardzo się cieszymy, że z nami jesteście. Mam nadzieję, że to pierwsze doświadczenie wigilijne będzie miało kontynuację. I no możemy życzyć tylko tego, co zbliża się i jest w stosunkowo krótkim czasie, czyli sesji na przykład udanej i tego, żeby te pierwsze doświadczenia się w tym wymiarze też dobrze spełniły. No ale też oprócz satysfakcji, zadowolenia ze studiów jako takich, no też udanego życia osobistego, miłej zabawy i spełnienia wszelkich marzeń, które na pewno każdy z Państwa ma i przede wszystkim tego Państwu życzymy.
Ale rozsądnie marzę.
Rozsądnych, na miarę może też możliwości, ale w każdym razie spełnienia wszystkich życzeń i marzeń Państwu życzymy. Dziękuję bardzo.
A my teraz zapraszamy do konsumpcji.
Dzień dobry. Hello to all. I'm trying to make some sort of entertainment for you today. I hope I'm not gonna spoil exams behind the wall. And just do not pay attention to my improvised microphone today. Because university, unfortunately, do not have the stand. And if you're interested, I can play you some of my old songs I wrote. It's gonna be in French. I hope you're gonna like it.
Les narcotiques aiment encore de moi. Il est certain que ta vie heureuse. À ce moment, la lune est mon ami qui m'aurait demain. Aujourd'hui, ah, c'est que c'est rigolo. Je crois que c'est normal.
Drodzy studenci, w imieniu całego zarządu samorządu uczelni Collegium Civitas chcielibyśmy Wam życzyć, abyście w końcu mogli się najeść dosyta z okazji Świąt Bożego Narodzenia.
Życzymy Wam dużo, dużo zdrowia.
Bogatego Mikołaja.
Relaksu przed sesją.
Miłej rodzinnej atmosfery.
Pijanego Sylwestra.
Wesołych świąt!
I szczęśliwego nowego roku!